Is it better to be hired by a company or sponsored in a network marketing?
Czy lepiej zostać zatrudnionym, czy być zasponsorowanym do firmy networkowej?
I want to contrast those two.
Chcę skontrastować te dwie rzeczy. Powiedzmy, że otwieram firmę z elektroniką.
Let's say that I started a new electronics company and you and I knew each other.
Ty i ja znamy się.
I hire you to manage my sales rep.
Zatrudniam cię, żebyś zarządzał moimi przedstawicielami i handlowcami.
And I tell you that I can pay you $40,000 a year.
Zapłacę ci 40 tysięcy dolarów rocznie.
How did I decide on the $40,000?
Na jakiej podstawie zadecydowałem, że będzie to 40 tysięcy dolarów? Tyle jesteś wart, czy to tylko moja opinia o tobie?
Is that what you're worth, or is that my opinion of you? In all honesty, I'm only going to pay you just enough money to
Mówiąc szczerze, zapłacę ci tylko tyle pieniędzy, żebyś nie zrezygnował z pracy. Ty będziesz pracował na tyle ciężko, aby utrzymać swoją pracę.
and you're only going to work hard enough just to keep your job.
To trochę jakby powiedzieć, będę udawał, że ci płacę, jeśli ty będziesz udawał, że pracujesz.
It's sort of a we'll pretend to pay you if you pretend to work kind of thing.
Tu pojawia się pytanie, czy mogę zaoferować ci lepszą szansę w mojej firmie, niż sam mam jako jej właściciel?
Here's the important question. Can I offer you a better opportunity within my company than I have being the owner? Do we have a situation where everyone has the same amount of money?
Czy mamy tu sytuację, w której każdy może zyskać tyle samo?
No, we don't.
Nie.
The laws of economics today in the corporate world are this.
Prawa ekonomii w korporacyjnym świecie są następujące. Właściciel musi maksymalnie zwiększyć swoje dochody, minimalizując korzyści pracownika.
The owner must maximize his or her benefit by minimizing the employees.
Tak po prostu jest.
That's just the way it is. However, in network marketing, I can offer you a better opportunity than I have.
Jednakże w marketingu sieciowym mogę zaoferować ci lepszą możliwość niż ja mam.
How?
Jak?
Because I'll be helping you build your company.
Ponieważ pomogę zbudować ci twój biznes.
It's in my interest to help you build your company.
To będzie w moim własnym interesie. Network marketing jest najbardziej etycznym biznesem, jaki widziałem w życiu.
Network marketing is the most ethical business I've ever seen in my life.
Mówię tak dlatego, ponieważ mój sukces i twój sukces opiera się o to, że zasponsorowałem cię do biznesu.
And the reason I say that is because my success and your success is forever intertwined if I sponsored you. I can't change that.
Nie mogę tego zmienić, nie mogę cię zwolnić i nawet nie chcę.
I can't fire you, nor would I want to. So it's far better to be sponsored into a network marketing company than hired by a corporation.
Jest zatem znacznie lepiej zostać zasponsorowanym do firmy networkowej, niż być zatrudnionym przez korporację.